Gdzie jest tak do końca?
Smacznego. What? To był sen, ale... Jaki sen? O broni nie mamy już. Ale ty masz tysiąc H P za to. Dobra. Nic nie wyjmuj żadnej broni. Idziemy bez broni. Ty czaisz, że w naszym... O, Bartuś. O. O. Zobacz, w czym spaliśmy. O. O. Oh, yes. Oh, yeah. Por favor, míos, míos, grande, por favor. Oh, hello, basta.
<laughs>
Bueno, buenos días, buenos días. Oh.
Bo, bo... Ma, mamy kryminał.
Oh no, gringe!
Co, co mieli co sprawdzić? Bo ja przeczytałem.
No, nic nie możemy wejść.
No, to nasz pokój. Ty. I nie można przejść dalej. O kurwa, gazeta.
O nie, morderstwo.
Chyba w tym hotelu było jakieś morderstwo, mi się wydaje, wiesz?
Mężczyzna... Bunny hop!
Ono jest. Ty wiesz co?
No.
Chłop obudził się w apartamencie, w hotelu swoim prawdopodobnie. Przeczytał gazet-, gazetę, że ktoś kiedyś kogoś tutaj zabił. Jego pierwsza myśl: o nie, muszę stąd spierdalać. I need keycard. I need keycard. O, bom, bom, bongus. Ty, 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 ej, ej, ej. Tam się drzwi zamknęły.
Gdzie?
Nie, nie, kurwa, nie. Latarkę masz, pamiętaj. Co to kurwa było?
Nie wiem, patrzę na panią Marię.
Mona Lisa. Tutaj w oknie stał potwór. Taki straszny. O. Bathroom key.
Długa ta łazienka.
<laughs>
Ty pierwszy, ty pierwszy. Kości przodem.
Kurwa, nie mogę sobie broni zrespić.
A mamy kryminał.
Ja pier...
A mamy kryminał.
<laughs> Wiesz, co mi się przypomniało?
Kryminał.
Jak wczoraj powiedziałem, że już chyba...
Mamy kryminał. Coś płacze. To jest tam? Z której strony to jest?
Chyba z tyłu.
No stamtąd.
To coś szło, kurwa. Kurwa, zesram się. Oj, się zesram.
Że... Oskarku, weź mnie! Zerżnij!
<laughs> Teraz za to jakiś potwór powinien się pojawić, kurwa, i cię w, w tą ciemność wciągnąć. <laughs> Ja pierdolę, jakiś szpagat.
A nie.
Zamknięte. Ty, a to nie my płaczemy? Nie. Coraz głośniej jest, jak idziemy. Teraz, teraz ciszej.
Co stało? O nie. Mama me krymin...
I haunts me.
It.
It haunts me.
To poluje na mnie.
Keycard pick up. Co kurwa poluje? Nie, przecież to jest...
To!
Bartuś, przecież to jest oczywiste, kurwa, że to przybiegnie tym korytarzem i się wpierdoli na jumpscare'a.
Dlatego idę prosto za tobą.
A wczoraj mówiłem, że już nie będę się bał horrorów.
O, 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 o.
Ja pierdolę.
Zerżnij mnie, proszę! Zrób to! Proszę! O Boże!
Buenos dias, kurwa. Buenos, buenos dias, por favor.
Puta madre!
Puta madre, puta madre, buenos dias, señorita. Ja pierdolę. To poluje na mnie. No kurwa, już wiem, teraz na mnie poluje. Wyłaź z tej kibla, wyłaź, zamykam. Ty! I chuj, kurwa.
Buenos dias.
Gdzie jest Mona Lisa? To nie jest Mona Lisa. I have... Uh, aha.
Pamiętaj, żeby nie palić.
Ja pierdolę, co to było?
Nie, dobrze, że byłem za tobą.
Nie, nie pójdę tam. Tam była wielka, ogromna kobieta z długimi czarnymi włosami, w białej sukience i białymi ślepiami.
Idziesz. Idziesz.
Ta kobieta miała trzy metry.
Idziesz.
Przecież kurwa w One Piece nawet tyle nie miały.
No co on? Ale otworzyła nam.
Winda otworzyła.
No.
Ale nie ma windy. Czekaj.
A.
A! Kurwa.
Ej, wpadło mnie!
Nie tak samo. Wepchnęło nas. Się kurwa utopię i chuj.
Nie.
Ja pierdolę.
Kurwa. Kto wanny nie zakręcił?
Jak się, kurwa jak się nazywało? Stranger Things.
Coś w tym jest.
I chuj laboratorium podziemne. Albo... O, rury u mnie w domu.
<laughs> Mama me kryminal.
Nic nie ma.
Mama kryminal.
Kurwa, zesram się zaraz.
Kryminal. Mama me kryminal. Mama me kryminal. Kryminal.
No i chuj będzie biegło coś kurwa przez te kraty zaraz, nie?
Mama me kryminal.
No pierdolnij mnie.
Mama me kryminal. Kryminal.
Jest szmata?
Mama. No.
A jest! Jest! Było!
Naprzeciwko nas?
Była tam. <laughs> Wszystko ma za mną.
Mama.
Słyszałeś te dźwięki? Jakby jakimś kurwa, jakby śmigłem napierdalała.
No to.
To Noliw.
A tu jest śmigło.
Rzeczywiście, dobra, to to jednak nie Noliw. To nie Natalka.
Mama me kryminal.
Nie mogę iść dalej. Nie odwrócę się. Nie od...
Ja się odwróciłem, nic nie ma. <laughs>
Pierdolę, co idę stąd, chuj.
Mama me kryminal.
Ty kurwa korki zabrało.
Mama. Kurwa Marcin!
Kozioł chuju korki oddawaj.
Mama me kryminal.
E, to się zamknie, jak chuj. A jednak to nie są kraty, myślałem, że to kraty, to kafelki są.
Mama kryminal. Kryminal. Kryminal.
Ta mapa jest lepsza od poprzedniej.
Mama
To Huggy Wuggy jest, jest. To on, uciekam stąd, tylko on, niestety, yo, to Huggy Wuggy jest. Ej, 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 ej. To on, uciekam stąd, uciekam stąd.
kryminal.
kryminal, kryminal.
Ole pierdolnie.
Mama, kryminal, kryminal, mama, kryminal.
Nie pierdolło. Zamknij mordę, kurwa. No rzecz śpiewał.
Mama, kryminal, kry...
Copyrighta mi, kurwa, wpierdolą przez ciebie. Coś tam było. Coś tam, kurwa, stało.
Nieprawda, idź, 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 idź.
Coś tam stało, Bartuś. Tam stało coś białego.
Ona po prostu poluje.
Widziałem, jak zabiłeś pewnie kogoś i próbuję cię, kurwa, teraz zreportować.
To jest tylko sen.
Ja pierdolę.
O!
Będziemy kręcić się w kółko jak chuj, nie?
Titanic.
Jak chuj. I ti będzie. O, ty, krzyk. Zawsze chciałem mieć obraz, ten obraz z domu, wiesz?
No.
Miałem nawet.
Już się <laughs> będziesz chciał.
Znaczy miałem nawet taki, tylko miałem pomniejszoną wersję. Yy, bardziej taką mniejszą po prostu, nie? Podróbkę oczywiście, <laughs> nie oryginał. Kurwa, jak mieć oryginał tego obrazu na chacie, nie?
No kurwa. Milioner.
Coś tu będzie stało w tych korytarzach, jak zgaduję za niedługo.
O! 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 O, prawie skurczu dostałem. O, mój o! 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 O!
Dlaczego, kurwa, ja mam zawsze rację? O ja pierdolę.
O! Jeszcze będziesz się bał horrorów.
Ja nie będę spał, kurwa, po tym dzisiaj. Nie zasnę, kurwa.
O!
Nie zasnę.
O, poczekaj. Chwila przerwy.
Jaka chwila przerwy, kurwa.
O! O! Czekaj, muszę odpocząć. O, okej. O, już, o.
Ja pierdolę.
To kiedy ten nowy Outlast, Outlast wychodzi?
Kurwa, nie wiem.
I zamknęła drzwi, ale pełna kultura.
<laughs> Ale to chyba jakaś rozgrzewka jest przed Outlastem, dobra, mi się wydaje.
Ciekawe, kto robi tę mapę.
Rusek jakiś popierdolony pewnie. Nie, nie, nie. Chujowy z siebie haker.
dziewięć, dziewięć, siedem.
Czekaj. Dwa. Nie ma zera. To chuj.
dwa, jeden, trzy, siedem.
Jeden, dwa, trzy, cztery spróbuj. Pierdolę, wolę tego potwora niż papieża. Ja pierdolę!
Przestraszyłeś się mnie?
Bo zrobiłem taki szybki zryw i nie zobaczyłem tego korytarza, tylko wydawało się, że obróciłem się i był to jakby ten korytarz, nie? I myślałem, że biegnie Amongus mi zajebać.
A.
Amogus.
Mama, mamy kryminał.
No i ci kurwa, będą już co chwilę i...
O! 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 Mama, mamy kryminał! Mama, mamy kryminał!
Zamknij mordę, kurwa. Ej, ale imo?
Co?
Nie było to tak, nie było to tak straszne jak to wcześniejsze.
Koniec? No. Przyzwyczajamy się.
Seven hours later.
No, po, to po godzinach znaleźliśmy kod. No nie było, było ciężko, ale go znaleźliśmy jakimś cudem.
Ty to nagrywasz?
Nie.
Nagrywasz to?
<laughs> Nie.
Nie?
Nie.
Ty chuju jebany.
Nie. Kurwa, mam nadzieję, że mapa się nie zbuguje przez to, co teraz zrobiliśmy.
O, a ta kurwa czeka. No jeszcze raz przejdą, jeszcze raz przejdą.
<laughs> Zaraz jebnie. Całkiem ładnie.
O, ja pierdolę.
To mnie prawie zabiło.
No, nic się nie dzieje. To huggy wuggy jest, jest, jest.
Ale znaczy, że mapa działa chyba dalej.
To on.
Ale ładny obraz.
Uciekam stąd. Jeszcze.
Cofnijmy najpierw, co?
To.
Zobaczmy, co jest tutaj.
To. On.
Bo szczerze nie podoba mi się to pomieszczenie. O kurwa, tu jest jeszcze nie lepiej. Nie, no ta szafa jest za wielka, no coś tam musi siedzieć.
No to na, pod nią. Idealnie. To. Albo to okno jest duże.
Co się stało?
Podszedłem do okna.
Co było w oknie?
O! Jumpscare.
<laughs> Ojej.
A co ja powiedziałem? <laughs> Poczekaj. Shift mi wypadł.
<laughs> Okno też idealnie pod nią. I need key. Ah, oh, door is locked. Ty poszedłeś się wysrać? Idź się wysraj.
Okej. Mówisz?
Tak, idź się, idź się szybko wysraj.
Poważnie? Dobra.
Tylko nie sraj godziny.
Seven hours later.
O.
Winda, ja mam, ja mam złe skojarzenia z windą, wiesz?
Nie rozumiecie. Wygląda legit.
<laughs> To jest pierdolka. Dobra, chuj, ryzykuję.
Aha.
Gramy w tchórza.
<laughs> Zajebałem dźwignię z tego. A wiesz, gdzie dźwignia była potrzebna? Trzeba się cofnąć teraz w kurwę.
I przy okazji dwa jumpscary. Dostać na kurwę.
You can't.
Chyba nie możemy się wrócić.
<laughs> Nie, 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 nie.
Never gonna give you up!
Nie, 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 Bartuś, kurwa, nie, nie, nie. Ja pierdolę.
Pachnie mi to ligą.
Tu byliśmy wcześniej. Skąd mieliśmy kartę? To tędy było? Tu jest wisielec. Tu jest ten gaz. A u wisielca to się zakręcało, tak? Chyba nie. Ale dobrze myślałem, że to jest tam ten pokój, bo to jest ten pokój chyba. Kurwa, jaka długa ta mapa. Pierdolnięty pies.
Jaki pies?
Mój.
O.
Dobra, tutaj będzie cięcie.
Koniec.
Znaczy, że, znaczy, że bo to już kurwa godzina jest, nie? To będzie trzeba podzielić na dwa odcinki.
O.
Ty, czekaj, bo coś mi się nie podoba.
Tutaj karta jakaś.
Ale my gdzieś ma, mieliśmy zanieść dźwignię, tylko gdzie? Był taki pokój z jakby dźwigniami, pamiętasz?
O. Pamiętam, że było napisane you can't.
Wiesz co, bo, bo trzeba się posłuchać go, kurwa.
Bo jednak mogliśmy.
Chyba jednak mogliśmy. I ten duch, nie no, ja pierdolę ci dam, za dam, zapierdalają naokoło, no.
Daj kurwa prostą wskazówkę, nie mogą.
No kurwa, przecież każdy by poszedł. Nie tutaj. Jeszcze raz? Może? Nie.
To było to chyba. Chyba nie. To było to. I tu po prawo. I jest dźwignia.
Tu.
Ciągnij dźwignię. Nic mi nie mówi to.
Ty skurwysynie, zmarnowałaś mi dwadzieścia lat życia.
Idź się zabij. No, to teraz miłego powrotu. <laughs> Nie, nie, nie. Szłeś kurwa pierwszy. Idziesz. Idziesz pierwszy, pierdolę. Idziesz pierwszy, no to chuju.
Jestem dalej.
Nie, bo ja.
<laughs> Ty no, jesteś we mnie.
No ale...
Papier, kamień, nożyce.
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Papier.
Nożyczki.
Chuju! <laughs> I ty palec z kamieniem.
<laughs> A nie tym razem. <laughs>
No, no już przeszedłem, teraz ty idziesz pierwszy.
Już się pojebało, kurwa, zapierdalaj.
Do ilu? Ile kurwa?
Do końca mapy i chuj. No, w prawo. I... Tam się drzwi zamknęły, czy mi się wydawało? Czy taki rozpierdol tutaj był wcześniej?
Tak. Ta, bo kurwa przecież rozjebały się te walizki.
A no tak było, no było, no. Czekaj, to wracamy tędy.
A, bo musimy wrócić do tego pokoju z gazem.
No.
Do wisielca musimy się cofnąć.
Pierwszy, kurwa, idziesz.
I'm gonna give you up. Say goodbye.
Ja już się nabałem.
<laughs> Ja to już się boję.
Ty to było tutaj na pewno? Tak.
Cofamy się chyba.
No dobra, i tak na jeden chuj wyjdzie. I tutaj był wisielec chyba. Po... A mo... Czy tu jest fortepian?
Cofamy się. Znaczy w złą stronę idziemy.
No rzeczywiście. To w którą? Prowadź do tego, bo ja nie wiem, co jest.
Chyba nam duch nie pozwala.
Możesz?
I on był gdzie? A, już pamiętam gdzie był, dobra. <laughs> I ten duch, no ja też pamiętam. Czekający kurwa z jumpscarem.
Nie mów mi tego, nie mów nie. Nie no kurwa, nie wyjebie no. Co można zrobić? W sumie dużo może.
Teraz? No w sumie może dużo, no. Chyba lewo.
Tak.
O, tu pierdolnie coś, nie? Idź. Dobra, jestem gotowy mentalnie, nie przestraszysz mnie, szmato. Idę pierwszy, odważny jestem.
Tu tu tu. Tu tu dum.
No, nie działa, nie, nie działa jak w Minecrafcie.
Tun tun.
Nie no, przynajmniej, przy, przynajmniej kurwa nie tutaj, proszę. Nie tutaj. What the fuck? <laughs> Wyglądało trochę tak, jakby się nas przestraszyła i spierdoliła, albo uciekała przed kimś i ktoś ją za nogę złapał i pociągnął.
No, mi właśnie bardziej to się kojarzyło.
Kozioł? <laughs> Ale że Marcin kurwa ją porwał? O. Ty, pa ej, pamiętasz? Pamiętasz, co było w gazecie na samym początku? Że, że zostało dokonane morderstwo.
No, facet i ta.
I patrz, to jest, to są te drzwi z dokonanym morderstwem.
Które się powoli otwierają. A nie no, ale kto kurwa będzie na tym?
A, i...
To jest nasz, to jest nasz pokój.
Ty. To nasz pokój, no. Wystrasz mnie? Nie wystraszy mnie. Jest gazeta. Y... Y, Gruesome murder happened to the Avent Hotel. Police have launched to the murder the hotel in the room in the
Oj, dzieci!
Co?
Dziecko!
Co?
Dziecko też zostało.
No. Czyli prawdopodobnie to coś, co nas... <laughs>
<laughs>
<laughs> To Huggy Wuggy jest, jest. To on.
O, nasz pokój.
O, to jest nasz pokój, no.
Nie mogliśmy szyby rozjebać.
No bez kitu. No to ciekawe, co nas teraz zajebie, nie? Jak myślisz?
O, przynajmniej drzwi się zamknęły.
Ale że woźny takie coś, kurwa.
Run! O, w drugą stronę! Ona mnie dopadnie, Oskarku!
Widzę to.
Ona mnie dopadnie!
Widzę to, widzę to.
Ona mnie dopadnie! Ona mnie dopadnie!
Nie. O kurwa.
Ona mnie dopadnie!
Tu no biegnie. Winda. Winda. Tak, tak.
Pany, hopany, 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 hopany.
Jedź, kurwa!
Spierdalaj!
Jo. Jo pierdolę.
Eee!
To było creepy nawet. <laughs>
<laughs>
Sexy dance. Chyba skoczyła na windę.
Czekaj, siadam. Koniec mapy?
Nie. <laughs> Jeszcze nie. A to tutaj. A.
Koniec. Chyba.
Czekaj. Kurwa. Chyba, chyba nas zajebali pałką w łeb.
Oła!